Jeżeli szukacie coinsów do FIFA piętnaście z płatnością przelewem lub PaySafeCard, to polecam FIFA Shop kropka p l, a wpisując kod Jcob macie pięć procent zniżki. Cześć, witajcie z tej strony Jcob. Moi drodzy, przed wami droga do chwały. Ten odcinek miał być wczoraj, no ale niestety nie wyszło i było parę zmian, które zrobiłem. Zepsułem, jeżeli chodzi o... zapomniałem dać przycisku nagrywaj. Po prostu na moim Elgato, no i... No i tak to czasem bywa. E, słuchajcie, najważniejsze w-, wydarzenie ze wczoraj. Po pierwsze kupiłem Rossiego, który w swoim pierwszym meczu strzelił cztery bramki, także jak dla mnie, e, mega opcja. No i zapowiada się naprawdę nieźle jako zawodnik. To było po pierwsze. Po drugie, o nie to, rozegrałem dwa mecze, e, oczywiście w lidze. Jeden wygrałem siedem jeden, mam nadzieję, że gdzieś tutaj historia będzie. E, bieżący sezon, tu powinno to być. Nie, siedem dwa, przepraszam, wygrałem siedem dwa z F C Beast, a potem prze-, p-, przegrałem cztery sześć i to był jeden z najgorszych meczów, jaki w życiu rozegrałem. Myślałem, że wtedy rozwalę pada, mało brakowało. No tak czy inaczej, dzisiaj już na spokojnie wracam i mam nadzieję, że będzie dobrze. E, zaczynamy nasz pierwszy mecz, zagramy sobie Serie A, które jest wypoczęte. E, zobaczmy jeszcze tutaj. Tak, w stu procentach wypoczęte, nie mogę się doczekać. Tutaj brakuje nam dość dużo kontraktów, mamy jedną kontuzję, ale na jeden mecz, także idealnie. No i co? Ruszajmy. Dobra, naszym pierwszym przeciwnikiem są Vikings, siedemdziesiąt jedna ocena, czyli bez srebrni zawodnicy. Tak, zgadza się, srebrni, sre-, srebrni zawodnicy. O. Make me... Marin? Marin? Od słupka do bramki w czwartej minucie. Bardzo ładne podanie dostał od naszych, jednego z zawodników naszych. No jeden do zera staje się faktem już w, na samym początku meczu. Marin, powiem, strzela strasznie dużo jak na środkowego pomocnika ofensywnego. Bardzo mi się to podoba. Jest zwinny, potrafi uderzyć. No i to jest najważniejsze. Rossi jeszcze jest, utrzymał się przy piłce. Rossi, Rossi, Rossi! To jest bramka dwa do zera. E, bardzo ładny bieg i pomimo tego, że ma pięćdziesiąt dwa fizyczności, utrzymał się przy piłce, jak go obrońca zaatakował. No i co? No i prowadzimy już dwa do zera w dziesiątej minucie. Rossi dostał ładną piłkę. Rossi. Uderzenie po krótkim słupku. No i co to znaczy? E, znaczy po, po, przy, po bliższym słupku, no i trzy do zera w trzynastej minucie, no świetny zawodnik, po prostu świetny zawodnik. O nie, o nie, o nie, o nie, pomylił się na szczęście, dobra. Jak ta piłka się odbiła? Jego pierwszy strzał na bramkę. W sumie to drugi, no. Rossi. Rossi, jeszcze przy piłce, Rossi! Uderzenie i cztery jeden i to już jest przypieczętowanie, mam nadzieję, tego zwycięstwa. Lewa noga, co prawda ma tylko niby trzy gwiazdki, ale uderza sprawnie, przechodząc sobie wcześniej wszystkich przeciwników i o to właśnie mi chodzi w nim. Jest naprawdę zwinnym, świetnym zawodnikiem z genialnym wykończeniem, no i wyszło wszystko tak jak miało. Rossi, rozpędza się Rossi, ale czy starczy mu pędu, żeby załatwić to tak jak chce? Uderzenie, dobijaj, pięć jeden Rossi. No, że nie sądziłem, że będzie z głowy strzelał, ale też, ile to jest jego czwarta bramka w tym meczu, czy, czy trzecia? Nie wiem, ale znowu gra niesamowicie.
Sau. On zapewne też chce się pokazać z jak najlepszej strony. Sau. sześć jeden. O, koniec meczu, wygrywamy sześć jeden, no i Rossi strzelcem chyba czterech, czterech albo pięciu bramek, nie, nie jestem jeszcze pewny. E, zaraz się okaże wszystko. Niestety chyba na koniec załapał kontuzję, cztery bramki, Marin i Sau jedną, tak, cztery bramki Rossiego, to jest coś, wow, niesamowitego, świetnie się mi nim gra, naprawdę. No i oczywiście kolejne punkty dla naszej ligi. No ale czas powrócić do naszego zespołu z B P L, który, powiem szczerze, brakuje mu troszkę kontraktów. Zaraz z tym się tutaj pobawimy, o widzę, że Kompaniaro także już powoli zaczyna mu, yy, nie mieć. Reszcie zostało po dwa kontrakty. Hmm. Też będzie ciekawie. E, tak czy inaczej Davis jest bez kontraktu i McCarthy. Zobaczę ich ceny, no i nie wiem, czy ich nie squickselluję, a potem kupię z nowymi kontraktami. No okej, wszyscy są już z kontraktami, co prawda kupiłem nowych i mają po siedem, no ale moim zdaniem troszeczkę bardziej się to opłacało, więc zarobiłem parę groszy. No i co? I jestem gotowy ruszać do kolejnego meczu w drodze naszej do chwały. Teraz mamy dziewięć punktów, czyli brakuje nam jeszcze ilu wygranych meczy, żeby awansować? siedemnaście punktów, czyli, yy, osiem punktów to są co najmniej trzy mecze. Okej. Nasz kolejny przeciwnik S G A All Stars Higuain, czyli, czyli Serie A w sumie. Zarate, Zarate się uwolnił. Zarate, Zarate trafia na jeden do zera w pierwszej minucie. <laughs> Cóż za akcja. Wolałem nie strzelać, tylko minąć bramkarza. No i wyszło znakomicie. D D C jeden, S G A zero. Zarate ładnie rozegrane, tak to miało być i mamy rzut karny. Mamy rzut karny, Zarate został sfaulowany w polu karnym, ładnie rozegrany ten rzut rożny, znaczy rzut wolny, nie ma tutaj się akurat, e, sprzeczać, że nie ma co wrzucać na moich niskich zawodników, ewentualnie Welbeck mógł coś strzelić. Także rzut karny, znowu Lindegaard, ciągle zapominam go zmienić. Welbeck, pomimo tego, że bramkarz wyczuł, to i tak udało się trafić dwa do zera D D C w dwudziestej minucie. McCarthy. Aj, chciał tam wycofać do Welbecka, Welbeck znajduje się i trzy do zera, odbiera piłkę obrońcy, który jakoś niefortunnie to chyba chciał wybić. No i w dwudziestej trzeciej minucie mamy już trzy do zera. Oho, sweaty goal, cztery do zera, mamy cztery strzały na bramkę i cztery gole. On ma pięć strzałów na bramkę i zero bramek. Nie szukam sprawiedliwości, bo to jest FIFA, ostatnio ja w takim meczu zostałem, ale domyślam się, jaki on jest zły teraz. I współczuję, bo wiem, wiem jak się czuję. No, Welbeck, rusza Welbecko, Welbeck, no oj, oj. Czerwona kartka dla Chielliniego? Nie, to nie było dla Chielliniego. Dla Castana, no szkoda, że dla niego tak mecz się kończy. Eee, czyżby lewy obrońca właśnie mi strzelił bramkę, przez całe boisko sobie przebiegł?
Oj, zostawili tutaj Zaratę, który sobie nie, nie myli się w takich sytuacjach. pięć jeden, niesamowity zawodnik także. O, poprzeczka. To się nazywa mieć pecha, matko boska. I Lindegard broni. No ja jestem po prostu w jakimś cholernym szoku, jakim cudem. A, no teraz strzelił bramkę na pięć dwa, należało mu się.
There will be an extra five minutes added time.
Tak mi przykro. Ale takie lobiki muszą wejść. Welbeck sześć do dwóch. E, Zarate sobie przyszedł, Welbeck nagle dostał piłkę, tak znikąd, tak się podbijała. No to dzisiaj mi wszystko w tym meczu wchodzi, a nasz przeciwnik, no muszę powiedzieć, że no nic mu nie wychodzi i czuł, znam jego ból. Pomimo tego, że gra całkiem nieźle. No i tak też kończy się ten mecz. E, ogromna wygrana.
It's been a
Ogromna wygrana, po raz kolejny nasz zespół udowadnia, że jest naprawdę świetny.
enjoy the
No i to mnie cieszy. Idziemy dalej. Mamy dwa hat-tricki w jednym meczu. Welbeck oraz Zarate sobie powystrzelali. Lepsza ocena meczowa Welbecka. Czyżby miał więcej? Tak, miał dwie asysty, dlatego. No, Welbeck spisał się świetnie, Zarate spisali się, spisali się świetnie. Dwaj napastnicy, którzy strzelają bramki, to tylko tyle nam potrzeba. W następnym odcinku, no zobaczymy, może, może uda się awansować. Jeżeli chodzi o to, jak wyglądają e, ogólnie bramki w naszym zespole, kto ile ma. Zarate, rozegranych meczy piętnaście, dziesięć, piętnaście bramek. Rossi, dwa mecze, osiem bramek. osiem bramek w dwóch meczach strzelił. E, N'Zogbia, e, siedem meczy, e, siedem bramek. Welbeck, trzy mecze, siedem bramek. Marin, pięć meczy, sześć bramek, czyli środkowy pomocnik ofensywny ma więcej me-, e, bramek niż meczy. Super, Sau, pięć na pięć. Pepe, no i potem już się trącą nam bramki. Tak czy inaczej, tak wygląda nasz, nasza obecna sytuacja, jeżeli chodzi o właśnie e, zawodników. No i co? I mam nadzieję, że w kolejnym odcinku mamy pięć tysięcy. Pokupuję troszeczkę, e, pokupuję troszeczkę kontraktów, bo za niedługo zbliża nam się dość duże doładowanie tego wszystkiego. No a potem może jakiś zawodnik nowy do jakiejś naszej drużyny. Na razie powiem, gra mi się świetnie i nie widzę słabych punktów. Może troszeczkę obrona w dwóch zespołach, ale nad tym też muszę, e, muszę popracować. Dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem w grze. Nie w grze, w ciemno, w drodze do chwały oczywiście. Na razie.